Cześć, z tej strony Truskawa, a to jest taki krótki e, filmik, e, można powiedzieć poradnik dla Was, jak pobrać intro. Jak wiecie, ja robię intra na zamówienie, dużo ludzi mnie o to prosi, żebym im zrobił. I jest taki kłopot, że dużo ludzi nie wie po prostu, jak to e, po prostu pobrać to intro. No wiem, no może tam jacyś ludzie są po prostu, e, no nie wiem, młodsi ode mnie, jeszcze nie ogarniają takich spraw. Ale myślę, że każdy, nie wiem, jak już robię te awatary, to myślę, że każdy, nie wiem, tam skuma, żeby sobie zrobić screena i w ogóle. No, więc dobrze. Jak taki film pobrać? Na początek na przykład wchodzimy w ten film, którego chcemy pobrać. Na przykład tutaj widzimy intro dla Niko. Tak, i tutaj kopiujemy ten link do góry. Klikamy tym prawym przyciskiem myszki, kopiuj. I dobrze, teraz mamy wszystko ok. Widzimy się po krótkim cięciu. Będziecie musieli wejść na taką stronę. Będziecie mieć link w opisie do niej. Ona jest bezpłatna, więc dobrze, wchodzimy na nią i mamy takie coś. Tu po prostu kopiujemy nasz ten link, który, raczej wklejamy ten link, co skopiowaliśmy przed chwilą. Tu klikamy tą strzałkę i nam się tak będzie pojawiać. Kilka minut poczekamy. O, i mamy. I co teraz robimy? Download. Tam ja mam tą, jak wy macie Google i w ogóle, to będzie wam lepiej. A ja mam Mozilla i też działa. O. Intro mamy. Jak ktoś ma właśnie tą przeglądarkę Mo- Mozilla, yy, tą Firefoxa, to jak też tak ktoś ma, to może to sobie przyciągnąć na pulpit stąd i mamy. O, i teraz sobie bezpiecznie tutaj sobie oglądamy. Można to zostawić do filmu. Więc y, ja to sobie usunę, bo tu już mam dla ciebie intro, ziomeczku. Yy, I tam dziękuję, że yy, tam ci się podoba, że podziękowałeś naprawdę. Yy, więc dziękuję za uwagę. Jeżeli jeszcze czegoś byście nie wiedzieli, to ja chętnie dla was nagram taki poradnik. Nie wiem, ten poradnik pewnie niedługo usunę, jak zobaczycie. Więc dobrze. Trzymajcie się, cześć, pa.